102 FM, Słupsk w centrum uwagi.
Widzicie Państwo za nami mural, który powstał w sposób oddolny i bardzo społeczny. Za chwilę o nim opowie Jolanta Krawczykiewicz, o tym sposobie powstawania muralu, szefowa Słupskiego Ośrodka Kultury. Ja chciałabym tylko wspomnieć, że do tej pory udało się te obchody zaznaczyć takimi punktami jak nadanie jednej z ulic nazwy imienia Wisławy Szymborskiej, cudowny spektakl Ireny Jun oparty na tekstach Wisławy Szymborskiej, który oglądali uczniowie szkół ponadpodstawowych, a także nasza słupska widownia. To również warsztaty, improwizacje prowadzone przez Towarzystwo Kultury Teatralnej w Rondzie.
Idea muralu, ponieważ one krążą w Słupsku i tak udało się zainspirować też kogoś, kto z własnej inicjatywy podjął się tego, żeby zwrócić się do miasta o realizację takiego muralu. I materiał wcześniej robiła Asia Merecka z Radia Gdańsk, kiedy stałyśmy tu pod ścianą 2 miesiące temu i się przyglądałyśmy tej ścianie, bo tę wspólnotę udało się namówić do tego, żeby ten mural mógł być zrealizowany. Aneta Marko, tutaj obecna, to inicjatorka oddolna, Słupski Ośrodek Kultury został koordynatorem, ale sam proces wyboru wiersza był bardzo ciekawy, bo najpierw czytelnicy biblioteki dokonywali wyborów, później z 5 wierszy internauci dokonywali wyboru 2 i w końcu z 2 jeden wybrali mieszkańcy wspólnoty.